Cześć, Radian z tej strony. Chciałem Wam dzisiaj pokazać nową grę na Switcha, jaką dostaliśmy do przetestowania. I Wam powiem szczerze, Wiktora pochłonęła. Zresztą sami zobaczcie. Nawet nie wie, że nagrywamy chyba. Nie, wie. Cześć Wiktor.
Cześć.
Piąteczka. Co tam robisz?
Gram w Little Racer.
Little Racer, tak? Cóż to za jakieś wyścigi?
Tak.
Małymi autkami wyścigi, tak?
Ja jestem żółty.
Ty jesteś żółty. Na czym te wyścigi polegają, panie Wiktorze?
Na tym, że też mam takie małe autka i trzeba się z nimi ścigać i nie można w nic uderzyć.
Tak.
No, o, właśnie teraz uderzyłem i wypadłem.
I właściwie steruje się tylko dwoma przyciskami. Jak mamy tutaj switcha, na przykład tego pada, to wystarczy, że tak. Chodzi o to, że jest gaz na jednym przycisku, a na drugim jest co?
A na jednym zmienianie toru.
Zmienianie toru, czyli pasa ruchu tak jakby. I po prostu na jednym przyspieszamy, na drugim zmieniamy ten tor, bo są po prostu do omijania przeszkody i używamy tylko dwóch przycisków. Gra wydaje się banalna, ale wcale nie jest taka prosta. I więc im trudniejsza trasa, tym więcej jest tych przeszkód.
Trzeci.
Wiktor teraz trzecie miejsce zajął. Wejdź teraz do menu, Wiktorku, i pokażemy Wam tak. Little Racer, jak widzicie, gra na Nintendo Switcha do pobrania cyfrowo. Spoko gierka, nie?
Tak.
Bardzo się dobrze bawimy przy niej. A dlaczego bawimy? Ponieważ można grać nawet do czterech graczy można grać tutaj kanapowo przy jednej konsoli, także super.
Na dwóch graczy.
Jest mod kampanii, jak widzicie, jest party mod, czyli właśnie ta zabawa.
Każdy.
Pokaż może samochody do zdobycia. Nam na razie się udało, zobaczcie, udało się zebrać ich 6. Brakuje nam jeszcze 4, czyli w sumie jest 10 różnych samochodów. One się różnią prędkością, przyspieszeniem i trakcją. Trakcja to jest po prostu jak on się łatwo prowadzi, czyli że tym wypadaniem z trasy na zakrętach. Im wyższa ta trakcja, tym mniej wypada na zakrętach.
Ten.
O, właśnie.
Gdzie ma chyba największą trakcję na razie.
Pokaż nam teraz, ile mamy tras. Trasy odblokowujemy. O, tras mamy aż 30.
Mamy.
Odblokujemy po kolei, wygrywając daną planszę poprzednią, także sporo jest tych plansz. I co świat jest także możliwość uzyskania dodatkowego samochodu, tak?
Tak.
To wybierz jakąś prostą trasę. Daj pierwszą do pokazania,
Ale bardzo daleko.
żeby widzieli.
A to jest pierwsza.
Dobra.
To jest na jedną osobę.
To jest najprostsza trasa.
Na razie jest na jedną osobę.
Pokaż samochody, jakie my mamy odblokowane. Pamiętajcie, nie mamy wszystkich odblokowanych.
A ja zagram tym.
Dobra, no i śmigaj. Dobra, to weźmiemy, może pokażemy tą drugą trasę. Weź sobie odpal, wybierz sobie jakiś samochód, pokażemy, jakie my już samochody mamy odblokowane. Który bierzesz? Który jest twój ulubiony samochód?
Mój chyba najulubiony jest Jeep.
Jeep, tak? No to dawaj Jeepa i pokaż. Są trzech przeciwników plus ty.
To.
I gra jest naprawdę prosto do...
Znaczy...
O, to już był wypadek na początku.
No bo ktoś mnie uderzył.
Tak, oni przy zmianie pasa można się zderzać. O, zobaczcie, pierwsze przeszkody przyszły. To są przeszkody, które trzeba omijać koniecznie.
Ja już tutaj jestem pierwszy.
Wiktor tutaj zdecydowanie wygrywa.
Aj.
Na zakrętach trzeba zwalniać, bo można wypaść. Także tu też trzeba na to zwrócić uwagę. A zaraz Wam zaprezentujemy grę, razem sobie porywalizujemy.
Tak.
Tryb party, bo to też jest fajne. No i oczywiście Switch ma to do siebie, że można przejść w tryb gry przenośnej. Jeżeli wyciągniemy z tego doku, który tam widzicie na dole, to gra automatycznie się przenosi na tryb dokowy. Zresztą zaraz Wam to Wiktor zaprezentuje, jak tylko dojedzie. Mamy nadzieję, że wygra. Jest! Wiktorek zwyciężył. Pokaż teraz, spróbuj wyciągnąć ten dok. Jak gra wygląda w formie, o, automatycznie przenosi się. No i zobaczcie, mamy wszystko tak samo. Tutaj dopinamy sobie tylko te, mamy drugiego pada, bo zaraz będziemy na dwóch grać. No i śmigamy, także my się zaraz zobaczymy z innej trochę perspektywy i co, zrobimy sobie małą rywalizację. Dobra, Wiktor?
Okej.
Dobra, to do zobaczenia. Dobra, moi drodzy, witamy serdecznie. Cześć, Wiktor.
Cześć.
Mamy trochę inny tryb. Weźmiemy sobie, czekaj, wybierz ten party mod i wybierz jakąś trasę i ustaw ile okrążeń.
Ja.
Może zróbmy na 4 okrążenia. Tutaj tymi górnymi zmieniasz sobie ilość okrążeń.
O, dobra.
O, no i wybierz ty trasę jedną, ty wybierzesz jedną, ja wybiorę.
Taką. Taką weźmiemy. Z pętlą.
To musisz głośniej troszeczkę mówić, bo z pętlą, dobra, z pętlą i teraz tak, ja daję A i sobie teraz tak, z tych co mamy my dostępne, to bierzemy, a ja sobie wezmę DeLoreana.
Tak, tą z pętlą weźmiemy, bo... A, musi dać A.
Dobra, to nie jest, a to jest ten nowszy, co odblokowaliśmy, tak?
To nie jest DeLorean, DeLorean jest inny.
I naciskam lewy przycisk,
Wczoraj. Tylko mnie nie uderz.
na zakrętach zwalniam, zmieniam tor, oj, i przy zmianie toru, jak się jest zajęty drugi pas, to niestety się wywracamy. Widzicie, teraz znowu zmieniałem i Wiktora uderzyłem.
A masz. Nie, ja to uderzyłem.
Na pętlach trzeba przyspieszać. A!
Wiktor się skupia jak gra, więc mało mówi. Ale to znaczy, że jest
Była przeszkoda, nie lubię.
zaoferowany. Czego nie lubisz?
Przeszkoda.
Mi coś nie idzie. O, Wiktor wygrał. Zmieniam pas. Coś za szybki jest ten mój na ten tor, tak mi się wydaje. Patrz, co ja robię.
A, ostatnie, jeszcze jedno okrążenie.
Ostatni. No nie, to musimy. Nie, to musimy. No tak, już nie ma tutaj o co walczyć.
Restart?
Wyjdź. Nie, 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 nie restart, bo będziemy sobie inną trasę. Teraz ja wybiorę trasę sobie. Zrobimy może na 5 okrążeń. I weźmiemy sobie trasę już taką bardziej skomplikowaną może. O! Zobaczcie, tych tras jest naprawdę sporo, są różne.
No, znowu.
Którą byś ty... Dobra, to wybierz sobie, jaką ty byś chciał się pościgać. O, to i to. Może coś z takimi tymi pętlami bocznymi, co?
Dobra.
Taka może być?
Tak, może być.
Pasuje ci? Dobra, no to dawaj. Ok. I jedziemy.
Okej. 5 okrążeń musimy robić.
Co ty mówisz?
Musimy zrobić 5 okrążeń.
5 okrążeń i ja wezmę może... O! To ja sobie wezmę tego. Dobry on jest?
No tak, wkład jest dobry.
Kład jest dobry, no to jedziemy, dobra.
I uważaj na wielbłądy.
Aha, tu są dodatkowe właśnie, tu są dodatkowe przeszkody, każda nowa trasa patrzy. Czemu on mi nie jedzie teraz? Tutaj przycisk trzymałem. Źle się jeździ i komentuje, ale postaram się jakoś dać radę.
A, ucieczka.
Ale chyba nic z tego nie będzie. O, wielbłądy. Każda dodatkowa trasa ma jakieś takie właśnie przeszkody specjalne. Są wielbłądy, śmieci są te yeti chyba nawet jest, nie?
Śmieci. Tak, jest Yeti, jest to.
Pingwiny, a te kury, które tak przeszkadzają.
A kury są najgorsze.
Kury są, no, kury są straszne.
A i jeszcze są te jelenie chyba.
Jelenie, łosie, łosie są, także jest...
Tak. Duchy łosie są.
I jest ta chmura taka jeszcze, nie?
A ta chmura, ona mi nie przeszkadza. W sumie. Ja wygrywam.
Ty wygrywasz, ja jestem chyba znowu ostatni.
Tato, co ty tak słabo dzisiaj grasz?
No bo nie umiem się skupić coś, nie wiem, stresuje mnie kamera czy co, nie wiem.
A no, bo to dzisiaj jest poniedziałek.
Fajna gra taka no właśnie, żeby sobie razem usiąść, pograć, włączy się szybko, jedna, dwie trasy na 5, 10, 15 minut, pogra się, człowiek się zrelaksuje, prosta w obsłudze. Fajna, co?
Tak. Mi się ona bardzo podoba.
No, Wiktor jest zaoferowany ostatnie 2-3 dni właściwie gra tylko w to, więc fajnie.
I ja się wywaliłem?
No.
Może on za wolny ten kład jest albo co?
Nie, on jest wolniejszy od, on jest szybszy od Jeepa.
Szybszy od GPS?
Tak.
Ale coś spadam tylko.
O, może
O, wielbłądy. Wielbłądy się przemieszczają. One też chodzą. A, widzisz, wjechałem w ciebie. Zmieniałem pas i...
Aj, uderzyłem się.
A ja też za szybko zjechałem z tej rampy. To wymaga dużej wprawy. Ale naprawdę, no musicie spróbować. Wiktor wygrał, ja jeszcze mam jedno całe kółko do przejechania. Ale jak widzicie, no nie idzie mi coś. Coś mi nie idzie. Widzisz? Nawet wypadam na tym. Dramat. Po prostu dramat. Młode pokolenie bije. Ty znowu. Aha, bo zmieniałem pas i mnie rozwalił. Widzisz? Patrz, co ja robię. Ja nie umiem zakręcić nawet.
Szybko, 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 szybko.
A tu znowu za szybko i ja na każdym tym wypadam. No dramat. Jak widzicie.
Będziesz trzeci.
Ale trzeci będę, no. Trzeci będę. Pokażemy wam jeszcze trofea, bo można w tej grze także trofea zdobywać. Pokaż, Wiktorku. O, achievementy.
To.
Mamy już, zobaczcie, bardzo dużo tutaj zebranych tych achievementów. Także fajnie. I wyjdzie jeszcze na chwilkę. I co najważniejsze, tutaj jest własny edytor tras.
Brawo, brawo.
Tutaj tak, tu jest edytor tras i można samemu sobie stworzyć trasę w dowolnym świecie, jakim się chce. Także naprawdę to jest tutaj dopiero zabawa. Owieczki, tworzenie jest wszystko dokładnie wytłumaczone, co i jak. Także tworzenie tych tras naprawdę nie jest trudne. My tego tutaj teraz nie będziemy robić, bo to jednak troszeczkę czasu by zajęło, ale pamiętajcie o tym, że jest ten system budowania tras, czyli ta gra, pomimo tego, żeby te 30 tras jest, to się nie znudzi, ponieważ możemy swoje dodawać, nie?
Zajmuje. Tak. Teraz zrobić.
Dobra. No to tyle, moi drodzy. My chyba gorąco polecamy.
Tak.
Całkiem fajna, fajna gierka.
Ja polecam.
Wiktor poleca, dobrze się bawi. Tata, jak widzicie, dopiero się uczy. Ciężko mu to wychodzi, ale Wiktor się cieszy, jak wygrywa z ojcem. No i to tyle. Dziękujemy jeszcze raz za udostępnienie gry do recenzji. Od nas kciuk w górę jak najbardziej. No i co? Może ktoś ma Switcha i chciałby zagrać z nami, to zapraszam w komentarzu do podania swojego ID i Wiktor z przyjemnością by z kimś pewnie.
Tak.
Co? Zmierzyłbyś się?
Tak.
No. Dobra, moi drodzy. My uciekamy do szkoły. Trzymajcie się.
Pa.
Hej!